I poznałem, że nie masz nic lepszego, jak weselić się, a czynić dobrze za żywota swego. Biblia to zbiór świętych ksiąg dla Izraelitów i chrześcijan spisywanych w ciągu kilkunastu wieków przez wielu twórców. Różne części Biblii mają odmienne znaczenie dla poszczególnych wyznań, jednak wszystkie dotyczą religii monoteistycznych. Monoteizm to wiara w jednego Boga i są zapisem historii i tradycji, źródłem religijnych zasad i wskazań moralnych. Wraz z dziełami antyku grecko-rzymskiego Biblia tworzy podstawę cywilizacji europejskiej. Ma wprawdzie różne znaczenie dla ludzi wierzących i niewierzących, ale pozostaje fundamentem tradycji literackiej o niewyczerpanej kulturotwórczej mocy. Słowo Biblia pochodzi od greckiego słowa biblion, zwój papirusu, księga. Biblia dzieli się na Stary i Nowy Testament. Dla judaizmu księgami objawionymi są tylko pisma Starego Testamentu przedstawiające losy narodu wybranego. Chrześcijanie zaliczają do ksiąg sakralnych zarówno Stary, jak i Nowy Testament, który przedstawia losy Jezusa Chrystusa spisane przez jego uczniów, apostołów. Kanon ksiąg biblijnych ostatecznie ustalono na Soborze Trydenckim w tysiąc pięćset czterdziestym szóstym roku. Pozostałe księgi o charakterze biblijnym, które nie zostały uznane za księgi natchnione, nazywamy dziś apokryfami. Biblia to księga uniwersalna, ponadczasowa, zawsze aktualna, przekazująca prawdy filozoficzne i moralne poprzez obrazowy i symboliczny język, którego właściwe odczytanie wymaga wnikliwej lektury i wielopoziomowej interpretacji. Badacze Pisma Świętego odnajdują w nim sens dosłowny, na przykład zapis historii Izraela, i alegoryczny, ale również moralny, eschatologiczny, czyli przygotowanie do życia wiecznego i końca świata. Styl biblijny jest podniosły i uroczysty ton wypowiedzi, inwersje, apostrofy i tryb rozkazujący, przewaga zdań współrzędnie złożonych rozpoczynających się od spójników, liczne sentencje i aforyzmy, charakterystyczne zwroty, na przykład albowiem, zaprawdę, powiadam wam. Alegoria to osoba, przedmiot lub zjawisko, które oprócz znaczenia dosłownego ma jedno znaczenie przenośne ustalone przez tradycję.
Apokalipsa. Z greckiego odsłonięcie, zdjęcie zasłony, objawienie. Gatunek literacki symbolicznie opisujący czasy ostateczne. Również każda wizja zagłady ludzkości. Ewangelia. Z greckiego dobra nowina. W Nowym Testamencie rozumiana jako głoszona przez Jezusa zapowiedź Królestwa Bożego. Postapokaliptyczny. Przymiotnik stosowany do określenia tekstów kultury przedstawiających wydarzenia bezpośrednio po kataklizmie, apokalipsie rozumianej jako zagłada dotychczasowej cywilizacji. Psalm. Pieśń biblijna przeznaczona do śpiewania z towarzyszeniem instrumentów strunowych, opiewająca wielkość i dobro Boga. Symbol. Osoba, przedmiot lub zjawisko, które oprócz znaczenia dosłownego ma jedno lub więcej znaczeń przenośnych, subiektywnie nadanych przez autora lub odczytywanych przez odbiorcę. Stylizacja biblijna. Ukształtowanie języka danego utworu na wzór stylu biblijnego. Testament. Z greckiego przymierze. Stary i Nowy Testament oznacza Stare i Nowe Przymierze, jakie zawarł Bóg z człowiekiem.